Witam was z powrotem na moim kanale, a dzisiaj są moje urodziny w Avatar World! Woo! Woo! I dzisiaj właśnie nadszedł ten filmik, kiedy otwieram prezenty. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, troszeczkę leniłam się po tej imprezie, ale już jestem zupełnie nie rozbudzona, ponieważ otwieram prezenty. Uff. I to oczywiście ze smajlingami, jak przyjdą. A tutaj jeszcze oni, dzieciaki se tutaj skaczą, więc mamy troszeczkę jakiś problem. No ale nie szkodzi. Zaraz smajlingi tutaj przyjdą, to możliwe, że uda nam się otworzyć te prezenty i w końcu zakończyć moją serię imprezy urodzinowej, że moje urodziny są już jutro, 18 lipca. Już jutro są moje urodziny. Więc widzimy się później, jak smajliki przyjdą.
A few moments later.
Majgorzata, ten prezent, ten pierwszy jest od Kuromi. Taka złota walizka, ale jestem pewna, że coś w niej jest. Ja też coś tak czuję. Tak więc na razie później ją otworzę. Dobra, następny prezent. Chyba coś czuję, że ten jest od psiapsiółki, jeśli się nie mylę. O, dobra. Otwórzmy go. Serio? W tym prezencie był normalnie McDonald's. McDonald's tam normalnie był. Ja szybko, ja... Ach, ej, ja chcę to, o czekoladowe. Ach. A nie, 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 nie. Ach. Ach. Wiesz co? Bo dobrze, że nie ma tutaj Pinky Piggy, bo by tego burgera zjadłoby w 100%. No jasne, dobrze, że jej tutaj nie ma. Dobrze, że jej tutaj nie ma. Ach. O, nawet fajny jest ten prezent. O, tutaj kartki chyba coś czuję, że są od was. Tak, są od nas. Są od nas. A ten pierwszy jest ode mnie.
O, to nawet dziękuję, Crafty Corn. Nawet nieźle go narysowałaś? Jak to narysowałam? Kupiłam. <laughs> Tak, na serio, żebyś go narysowała, a kupiła. Raz. To jest coś dziwnego. Coś tak. Dobrze. O, ta kartka jest od Kopiocego Chuckena, tak? Tak, to jest ode mnie. To jest ode mnie. To jest ode mnie, Majgorzata. To jest ode mnie. O, to nawet dziękuję. Ojej, za tą kartkę. Bo wiem, że jesteście moimi ulubionymi smilingami. No, to dobra, teraz... Dobra, teraz następna kartka. O! Ta kartka jest od Hobby Hopscotch. Od Hobby Hopscotch ona jest. Nawet ty narysowałaś ją, czy kupiłaś? Tak, narysowałam. Nie kupiłam jej takiej jak Crafty Corn. Aha, no dobrze, to dobrze, to w porządku, że jej że jej nie kupiłaś. I ta następna jest od Koto Śpiączki, od Koto Śpiączki ona jest. Ja nie mogę, nieźle, nieźle narysowana, ja nie mogę. Naprawdę fajnie ona wygląda. <gasps> Ten prezent jest od Koto Śpiączki, coś tak czuję, że ten prezent jest od Koto Śpiączki. No jasne, jest tutaj napisane przecież moje imię, ale ty mnie nazywasz Koto Śpiączka, ale co z tego? No właśnie, co z tego? Nic, nic z tego. Dobrze, otwieram. Coś czuję, że tam będzie mój wsiołek, o którym marzyłam. Tam na 100% będzie ten wisiorek. No, nie mówiłam! Jest tam wisiorek księżyca. O ja, teraz wyglądam jeszcze, jeszcze lepiej. Wow. Nawet mega fajniej w tym wyglądam. Wow. To no, normalnie sztos. Normalnie sztos w tym wyglądam. Sztos w tym wyglądam. Naprawdę, no 100%. Jeszcze lepszy jest niż od tego mojego. On jest mega fajny. Mega fajny on jest. Dobra. Następny. Coś czuję, że ten będzie pewnie od Roberta, czy... No otwieraj, no otwieraj, nie martw się. Nie martw się, Maja. Nie martw się tym, co tam będzie. Dobrze. <laughs> Przecież tutaj jest ten prezent, Majgorzata, tutaj jest ten prezent. Bańki ode mnie są.
O Boże, o Boże, co jest grane? Jaka... No faktycznie, to są bańki. To są bańki. Jak się nie spodziewałam, że to będzie aż taki prankowaty prezent. No bo był. No dobrze, teraz czas na prezent. O właśnie, taki mój outfit dostałam. Był w tej złotej walizce. A zaraz wam pokażę teraz mój następny outfit, który jest oczywiście od My Melody. A to jest mój drugi outfit, proszę bardzo. Ja nie mogę, te urodziny były totalnie mega fajne. Jak dawno jest tak niesamowitych urodzin jeszcze nie miałam. Mega fajny jest ten dzień. Normalnie mega, ale lepiej już, ja już lepiej idę spać, lepiej zrobię. Ach, tylko najpierw znajdę moją piżamę, bo... Albo nie, tam jest chyba. No, tutaj jest moja piżama. O, ta czerwona. Ach. Oj, wow, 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 wow. Wow, fatale troszeczkę. No dobrze, już idę spać. Tylko najpierw niech Karolka tutaj przyjdzie. Karolka, już spać idziemy. Już spać idziemy, Karolka, więc szybko idź tutaj. Już przyszłam, to co? Już tak już spać idę. To ja szybko ściągam to, ubieram to. A jeszcze buty. Ach, dobrze. Ach. To ja już też idę spać. Ach. Ach. Więc nara, widzowie. Ach. Ach. Więc żegnajcie. Ach.